Dzień dobry, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Wiem, nie było mnie długo, bo cały miesiąc. Kurwa, tragedia. Tak, spotkała mnie przykra rzecz, jak robiłem reseta kompa. Zniknęły mi save'y. To jest przykre, więc musimy zacząć od nowa. Niestety. Ale przynajmniej lepiej zacznę niż ostatnio. Mam nadzieję chociaż. Bo no zjebałem, no przepraszam, moi drodzy, no ale przynajmniej przeżyjemy jeszcze raz ten start, więc git. Nie było mnie tyle czasu. Wiem, typowe tłumaczenie się o życie prywatne, ble, ble, ale naprawdę, jak kończycie szkołę, to wiecie, o co chodzi. Jak kończyliście szkołę i zaczynaliście wchodzić w życie takie, jakie ten, to chyba wiecie, o co mi chodzi. No. Po prostu miałem w chuj do roboty rzeczy, ale już zrobiłem wszystko. Czekam na telefon i tyle. Dobra. Mamy wszystko. Wycofamy sobie. Jakieś siedzenia, Jezu. Pyk, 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 pyk. Tego nie potrzebujemy. Chłodzenie, olej. Dobra. To jedzie na gaz, na szczęście. A nie na jakieś inne ścierwo, bo by przykro. Dobra. O, jest koło. Fajnie. Dobra, chłopaki jebać. Dosłownie jebać. To się nie przydaje. <laughs> Ale opony zżarte, Chryste. Dobra. Idziemy po jeszcze jakieś rzeczy, bo tutaj zostały. Dobra, to woda, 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 woda. Nie. Dobra, idziemy na górę. Tutaj jeszcze są rzeczy. Tutaj jest sprayik na przykład. Tutaj jest gąbeczka. Tutaj jest katana. Więc bierzemy ją. Dobra, pyk. Pyk.
O, Wunderbaum, dobra. Pyk, szczoteczki dwie. W ogóle mam tyle godzin w tą grę, <laughs> ale nie wiedziałem, że to jest druga szczotka. Taka schowana. No myślałem, że jest jedna. Oj, oj, oj. Pyk, pyk. Dobra. Chłodzenie. Woda. Zapełniamy. Chłodzenie full. Zderzaki, nie wiem, po chuj te zderzaki są, jak one są do dupy przecież. Się nie przydadzą. Powiedział Janek, który się wypierdoli niedługo pewnie na jakimś kamieniu. A, wyłącz sobie dzień i noc, żeby wam się lepiej oglądało, bo to jest naprawdę tragedia. Wiem, to jest cheatowanie trochę, ale no... Nie lubię kurwa nocy w tej grze, naprawdę. Uszanujcie moje zdanie, bo to jest naprawdę przejebane. Nie chce mi się kurwa tego potem rozjaśniać albo coś. Więc kurwa mać. Pyk, pyk, pyk. Pięknie, dobra. Wymieniamy koła, bo koła są... O! No jest nawet lepsze niż mi się wydawało. Dobra, pięknie. Czyścimy sobie. Pięknie, ładnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Pyk, jedna oponka super wyczyszczona. Tutaj sobie postawimy beczkę. Tak sobie przeniesiemy to. Ojej. Co jest? Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Pyk. Dwie oponki wyczyszczone. Tutaj są dwie na pewno do wymiany. Ojej, ojoj. Co to się stało tu? Chrymste. Ło, co to jest? Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery.
Co jest? Co? Dobra, nieważne. Pyk. Opony są najważniejsze i felgi, bo chodzi wszystko o trzymanie się na drodze, bo jak się nie trzymacie na drodze, to możecie mieć problem i na przykład się wywalić, a to nie jest miłe. <laughs> Uwierzcie mi, bo przechodziłem przez to. To jest niemiłe bardzo. <laughs> Pyk. Czyścimy sobie wszystko tutaj. No sorry, że no, nie wiem o czym gadać, nic się ciekawego u mnie nie dzieje w życiu póki co. Więc no. Wiem, że w Polsce w czerwcu będę. Jak chcecie, to możecie się ze mną spotkać, nie ma problemu, możecie przyjechać do... Znaczy ja tam zrobię pewnie ankietę. Jak chcielibyście się ze mną zobaczyć albo coś, jakiś zlot zrobić albo coś, to byłoby fajnie się spotkać z widzami, tak zrobić jakąś imprezkę. Fajnie by było. Cieszyłbym się naprawdę, że was poznać od strony w prawdziwym życiu, a nie na YouTubie, to by było fajnie. Mi się cieszy niezmiernie. Dobra, czyścimy sobie tutaj autko. Fajnie byłoby zrobić taki meetup, tylko jakby to zorganizować teraz, to jest też pytanie dobre. Właśnie teraz nie wiem, jak to by było lepiej jakby to było zorganizować dobrze, żeby to nie wyszło chujowo. <laughs> Bo ja organizowanie to planowanie mam w garści, ale czy by ktoś przyszedł? To by było dobre pytanie. Pewnie nie, bo pewnie ludzie, wiecie, w całej Polsce rozsiani, to nie byłoby dobre. A ja nie będę nikogo zmuszał oczywiście. Ale jak chcecie, to będziecie chcieli przyjechać, to możecie. Ale dobra. Robimy tutaj autko. O, no. Zapomniałem, że tutaj jest. Dobra. Dobra, gaz. Aha. Dobra, tutaj jest gaz. Zalewamy. Pięknie. Dobra. Nie, oddawaj mi kanister. Nie, prawo, nie wolno tak kraść. Dobra. Bierzemy sobie wodę. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, co byście pomyśleli o takim zlocie. Czy byście chcieli, żebym zrobił taki zlocik.
Dałbym wam namiary tam, gdzie by był ten zlot i tak dalej. Byśmy mogli sobie posiedzieć, się sobie pogadać, wychillować się albo coś, to by było fajnie. Ajajaj, dobra. Napełniamy wodę. Pyk, napełniamy sobie olej i będziemy jechać. 15 litrów oleju kujawskiego oczywiście, najlepszy olej w historii świata. Dobra. Zapiszę sobie. Save'ik na nagrywki oczywiście. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Kurwa. Dobra. Jest w drogę. Dobra. Zobaczcie, nagrywam wszystko. Jest to tutaj wszystko dobrze. Dobra, jedziemy. Teraz przynajmniej jedzie to auto, a nie jak wtedy, tę na mieszankę. Chryste, nie przypominajcie mi tego. <laughs> Tragedia. Dobra, jedziemy sobie. Ja nagram odcinek taki, że dojadę na stację po prostu i będę kończył drugą część, nagram potem, jeszcze dzisiaj też nagram drugą część, bo naprawdę głodny jestem, a nie chcę na odcinku jeść, więc wiecie, nie chcę wam przeszkadzać, żebyście sobie oglądali. No, jedziemy sobie. Kurde, wakacje tuż, tuż, kurwa, nie mogę się doczekać, moi drodzy. Ja lubię wakacje, nie? Nie chcę już mi się w kurtce chodzić. Chcę po prostu w koszulce wyjść, się opalić znowu. Okularki se założyć i po prostu się chillować. A nie, że w kurtce, kurwa, w trzech swetrach, kurwa, i w dwóch parach spodniach siedzisz. Szczególnie jak, kurwa, pamiętam, jak 2 dni ogrzewania nie miałem, to w trzech kurtkach siedziałem, tragedia była. Dobra. W Anglii jest strasznie zimno, <laughs> jak już zajebie zimnem, to jest tragedia. Więc no. Znaczy w Polsce też jest, kurwa, przejebane. Pamiętam, jak byłem w Polsce w grudniu, padał śnieg jak cholera. Ale było fajnie, no.
Najważniejsze, że było fajnie. Że dobrze się bawiłem z moim przyjacielem z dzieciństwa, którego pozdrawiam, jak to ogląda. Mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo, bo w czerwcu będę. Skurwysynu masz być po mnie, kurwa, u mnie na chacie. Niech będę. Więc no. No dobra, ja i tak do ciebie przyjdę, więc nie martw się. <laughs> Dobra, tam jest stacja. Ale to będzie goofy. Chryste. Ja chcę auto zmienić, nie lubię tego auta strasznie, nie wiem. Ja Golfika bym wolał, albo Plymoutha, tego z lat 80. 83 chyba rocznik to... Nie wiem czy to kurwa, nie wiem, czy 70 rocznik, 80, coś takiego. Ten Plymouth, ten z silnikiem takim. To jest dobre auto. Zapierdala ten silnik jak cholera, nie? Ale naprawdę ucieka paliwo na tym. Dobra, jedziemy sobie. Mostek, no nie jest źle. Taka pierwsza stacja, taki most, to no nie jest najgorzej. Tu się może ciężarówka albo autobus zrespić chyba. Pyk. I co tu będzie? Żadnej fury chyba. Nie, nie ma auta żadnego. Kurde. Trochę głupio, nie? Dobra, zatrzymamy się tutaj. Pyk i idziemy. <gasps> Co? To... <laughs> No, co? Dwa naboje zmarnowałem. Jak? Kurwa, widzieliście to? Czy to jest jakiś żart? <laughs> Dobra, macie co wrzucać do fany mamy. No kurwa, patrzcie na to, jakie chamstwo. Co to było w ogóle? Ja pierdolę. Nie, że nie miły być, no ale kurwa. To jest... What the fuck? Co to było? Czy to jest... To robi tą drabinę. Dobra, nieważne. Dwa naboje poszły się jebać. Chryste. Dobra. Pyk. Fotel. Pustki tu są. A, zasady są takie, że do statków nie będę jeździł. Nie będę statków eksplorował, bo to jest za łatwe wtedy. Po prostu macie beczkę 40 litrów gazu i paszli w piździec. I to jest za łatwe. Więc sobie daję wyzwanie bez statków. <laughs> Chyba że naprawdę będę miał przewalone i nie będę miał w ogóle paliwa, to wtedy tak. <laughs> Ale tak jak już, wiesz, wiecie, żeby wyjechać na tych oparach, żeby wiecie, żeby było wyzwanie, że musi na stację dojechać, a nie, że o kurwa. Dobra. Może być. Mi to pasi. <laughs> O, szczoteczka, jak miło. O, gaz. Pyk, pyk, pyk. Bierzemy sobie tą dechę i idziemy na górę. Bo się spierdzieliłem niestety. Nie patrzcie na to nawet, nie. Kurwa, <laughs> dobra. Nie. A, mogę tu wejść, dobra. Noga. Dobra. Cholera, dobra. Speedrun na górę. Tam jest lampa Gina. Dobra. Wchodzimy sobie. Coś tu będzie? Nic nie ma. O kurwa. Pyk. Pyk. Gumowe kości, nie? W tej grze mamy. Więc zajebiście. Boże, zapominam, że tu jest z przodu. Co jest? Dobra, pyk. Gaz, gaz. No i kozacko. Mamy w chuj gazu. Ten kurwa nie pij gazu, co ty głupi? Upośledzony chłop. No gaz pije. Co za baran. Dobra, moi drodzy, no to będzie na tyle w tym odcinku. Ja oczywiście wrócę. Za chwilę będzie po prostu no 5 kilometrów przejechane. No po prostu w drugim odcinku się zobaczymy i będziemy jechać dalej. Dłuższy odcinek będzie półgodzinny chyba zrobię, bo żeby nie było nudno. Dobra, no to do zobaczenia, moi drodzy. Zobaczymy się w kolejnym. Przepraszam, że mnie nie było jeszcze raz. Rzeczy prywatne, prywatne życie, ogarnianie rzeczy, więc no. Do zobaczenia w następnym. Cześć.